Oh, it's beautiful. Really beautiful. I love it.
Monika. Ja tylko tak rekreacyjnie biegam, no i czasami biegam w jakichś biegach takich do 10 km, także nie ma jakichś <laughs> wielkich osiągnięć.
A trasa jest ci znajoma już?
Tak, oczywiście, ja tam jeżdżę i na rowerze, i z psem też tam sobie biegnę. Także trasę znam.
Piękna trasa, prawda?
Piękna, bardzo ładna, dobrze w cieniu, bo jest gorąco. Także myślę, że będzie bardzo fajny bieg.
Formy nie ma wcale, jestem przeziębiona, używałam klimatyzacji w gorące dni w samochodzie i niestety katar, kaszel, gardło, ale biegnę.
Czy Magdalena startujesz dzisiaj?
Dobry.
Dzień dobry.
Nie, niestety ja muszę pilnować tego biegu.
Ach, myślałem, że będziemy ci kibicować.
Nie, nie, ja tutaj dzisiaj będę witać moich biegaczy na mecie, wyprowadzać ze startu, także ja muszę być na miejscu.
Impreza rodzinna, możesz nam przedstawić tą młodą damę obok?
To jest moja córeczka Maja. Maja, przywitaj się.
Dzień dobry, Maja, dzień dobry.
Maja startuje w mini biegu na 100 metrów o 10:15.
Krzeszowicka grupa biegowa dzisiaj.
Dokładnie.
Jakie numerki?
18, 19 plus tam chyba jeszcze przed nami z 5-4 osoby na pewno przyszły.
To szczęśliwe numerki, kibicujemy w takim razie.
Dziękujemy.
O 12 zapraszamy na fantastyczną loterię. Są świetne nagrody do wygrania eko. I co? Zapraszamy do udziału.
Co jest w tych torebkach?
To jest tajemnica, ale nagrody są związane z ekologią, ze zdrowym odżywianiem i z tematami pokrewnymi.
Ekologiczna herbatka, ziółka, migdały naturalne, daktyle, słonecznik. I co tam jeszcze?
Różne balsamy, no i różne, różne.
Wow, bułgarskie róże. Odżywki do włosów. A tu? Balsam z olejem. Balsam z masłem shea z olejem ze słodkich migdałów o zapachu wanilii. No fajne rzeczy. Loteria, która mnie przekonuje. Nagrody mnie przekonują. Tu zajrzymy do torebki powiatu krakowskiego. Powiat krakowski, proszę. Wow, elektroniczne gadżety też widzę w środku. Odzieżowe. Bandamka. Bandamka, przypinka, o, obrazek. A ramka, ramka gustowna, fajne. No fajna loteria się szykuje.
Tak.
Tu pana widzieliśmy, jak pan się wspina chyba, prawda? Pan tu korzysta w Dubiu?
Razem czasami korzystamy.
A pan startuje dzisiaj w biegu.
Tak.
No i jak, że tak powiem, nastawienie, forma, kondycja?
Super. A zobaczymy po biegu.
A trasę zna pan?
Nie.
Aha, rozumiem, to skąd pan przyjechał?
Ze swojej rodzinnej miejscowości, z Olkusza.
Wiemy? Potraktujcie to bardziej jako zabawę niż rywalizację, chociaż nagrody są super.
No tu nasza kamerzystka.
Przebiegu można biec przez rzekę, ale dłużej. 3, 2, 1, 0, start! Go, go, go!
Idę zbierać wszystkie skarby z trasy, które wypadną z kieszeni. Otóż tam, a tu. Co, iść z tobą kawałek?
Nara! Za 10 minut odbędzie się mini bieg. Trzymajcie kciuki.
Rozkładacie tyrolkę po raz kolejny tutaj w Dubiu. Ile to jest pracy? Ile czasu trzeba poświęcić, żeby ją rozłożyć?
W tym momencie rozłożenie tyrolki nie zajmuje tak wiele czasu. Pół godziny. Myślę, że to jest taki optymalny czas, żeby to zrobić. Dawniej, jak mieliśmy inne liny, inną technikę zakładania tyrolki, trwało to o wiele dłużej. W tym momencie jest to naprawdę, idzie to sprawnie i bardzo fajnie się to zakłada.
Może dlatego, że też macie dużo wprawy, bo co chwilę to robicie, prawie codziennie.
No tak, robimy to już po raz któryś z kolei, więc jakieś doświadczenie w rozkładaniu tej tyrolki mamy i z każdym kolejnym razem na pewno będzie to szło jeszcze szybciej.
Działamy ostro i zapraszamy.
Działacie ostro, zapraszacie. Jest to bezpieczne.
Oczywiście, bez nas to by było niebezpieczne, ale jesteśmy full professional.
Rozumiem. Czyli nic takiego się nie wydarzyło do tej pory.
Nie, nic, wszystko jest ok. Takie szuranie po ziemi to jest taka atrakcja czasami, ale jest wszystko zabezpieczone, jest dobre, atestowane wszystko liny.
Jeżdżą mali, jeżdżą duzi.
Wszyscy.
Który to już raz tyrolkę rozkładasz?
Rany boskie. Kolejny.
3, 2, 1, 0, start! Biegniemy! Brawo, dobrze, brawo! 3, 2, 1, 0, start! Biegniemy, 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 biegniemy! Czekamy na pierwszego zawodnika.
Trzymamy kciuki za dobry czas.
Mam nadzieję, że to będzie dobry czas dla niego.
O niej!
Przypominam, że jesteśmy klubem wspinaczkowym i robimy bieg pierwszy raz. Zajmujemy się wspinaczką i speleologią.
Speleologią.
Ale nie wykluczamy, że to będzie bieg cykliczny.
Ale...
<laughs> Jak wszystko się powiedzie, to myślę, że w przyszłym roku pociągniemy temat dalej.
I zapraszamy zawsze do Dubia.
Zawsze.
Zawsze, zawsze.
Forever. Mua.
Chłopaki, stawiamy metę.
Nie jest łatwe zadanie. Czujemy się ważni. Przynajmniej wiedzą, kiedy mają zacząć, kiedy skończyć. Każda rola jest ważna.
Pani prezes.
Biegnie! Ale gdzie? Zadzwońcie!
Zapraszamy do mety. Pięknie, mamy pierwszego zawodnika, brawo! Ta dwunastka, szczęśliwa dwunastka jest pierwsze miejsce. Mamy pierwsze miejsce, brawo! Woo! Pięknie. Zapraszamy. Chciałam powiedzieć, że córeczka naszego zwycięzcy dzisiejszego biegu drugiego miejsca również zajęła pierwsze miejsce, znaczy nie również, tylko zajęła pierwsze miejsce w mini biegu. Gratulacje. Rozbiegana rodzina.
Arjun, dawaj, dawaj! <laughs> Dawaj, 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 jeszcze tam jest meta! Dawaj, dawaj, dawaj!
I'm good, thanks.
Good?
Yeah.
What's your name?
Arjun.
Arjun, are you from?
I'm from heaven. No, I'm from India.
Ah, it's not so far from heaven. And how you find this place here?
<laughs> Oh, it's beautiful. Really beautiful. I love it.
Mamy zwycięzcę trzeciego miejsca. Brawo dla Wiktora.
Ogólnie przed biegiem przygotowałem mowę wygranego i miałem powiedzieć, nigdy jeszcze nic nie wygrałem, no ale teraz mogę powiedzieć, że nadal nic nie wygrałem. <laughs>
Rozdanie nagród o 12:30. Trzecie miejsce, Wiktor, brawo.
Aha, trzecie miejsce, No to mnie zaskoczyło? Punkt z wodą na pewno. Nigdy na takim dystansie nie spotkałem się z takim punktem, ale zaskoczyła mnie atmosfera. Bardzo miła atmosfera. Także za rok wracam.
Kasia zajmuje się pierwsze miejsce w kategorii żeńskiej. Brawo!
Pierwszy raz tutaj. Znalazłam w internecie kontakt do klubu Trawers i tak jestem tu chyba trzeci raz w życiu. <laughs> A ogólnie bywam pod Olkuszem.
A podoba Ci się tutaj?
Ba, oczywiście. Myślę, że mój to pierwszy, ale nie ostatni bieg.
Gratulujemy, Katarzyna.
Dzięki.
Krzeszowicka grupa biegowa właśnie dobiega do mety. Brawa!
Szaty, jak się biegało? Jak się biegało? Zimna woda? Byłaś w potoku?
Była, była.
Byłaś, co? Ty lubisz, jak jest chłodno, a tutaj potok jest bardzo chłodny, Racławka. Krzeszowicka grupa biegowa wraca tutaj na następny bieg, na następną edycję.
Na pewno, koniecznie. Super trasa, fajnie się biegało, jedynie dużo komarów. <laughs> A tak to było ekstra.
Te komary tylko w tym roku.
Na pewno?
Tak, bo mokra wiosna, normalnie jest dużo mniej.
To jest dobra motywacja, żeby biegnąć <laughs> i się nie zatrzymywać.
Uciec komarom.
Dokładnie.
Pięknie jest tam w dolinie. Biegam tutaj z kolegą z Dubia. Razem się jakoś na tą metę przetoczyliśmy.
Wspieraliście się?
Bardzo.
Wspierałeś ją?
Tak, to on mnie wspiera, bo ja bym chyba nie dała sama rady. Cudownie.
Rozumiem.
Czuję się szczęśliwa.
Szansa jest, że bieg się odbędzie znowu.
Na pewno.
To już zapraszamy?
Już zapraszamy w następnym roku przy okazji Dnia Pstrąga na właśnie ten bieg. Jest świetnie. Serdecznie zapraszamy wszystkich.